W dzisiejszym odcinku pokażę wam masę nowych zmian, o których mogliście jeszcze nie wiedzieć w rozdziale czwartym. Wraz z wejściem czwartego rozdziału do Fortnite'a zostały wprowadzone nowe technologie, o których mogliście jeszcze nie wiedzieć. Koniecznie oglądajcie do końca, by poznać wszystkie z nich oraz musimy dzisiaj też wygrać gierkę. Zostawcie łapę w górę, jeżeli chcielibyście zobaczyć daily przez cały grudzień oraz pamiętajcie, widzowie, o kodzie zakrzakYT w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kodzik zakrzakYT do sklepu. A więc ja lecę już, widzowie, oczywiście w busie bojowym. I tak jak już mówiłem, w dzisiejszym filmie porozmawiamy o różnych technologiach oraz zmianach, które zaszły w Fortnite, więc koniecznie oglądajcie do końca, żeby dowiedzieć się wszystkich ciekawych rzeczy. Pierwsza, moim zdaniem, gigantyczna zmiana, która weszła do gry, jest to oczywiście mniejsza mapa. Może niektórzy już zauważyli, a może niektórzy jeszcze tego nie zdążyli zauważyć. Mapa Fortnite'a jest mniejsza o ponad 30%. Co za tym idzie? Idzie oczywiście za tym to, że rozgrywka będzie bardziej dynamiczna, szybsza, ciekawsza i interesująca dla gracza, dzięki czemu będzie nam się po prostu grało przyjemniej. Został dodany również rycerski biom, którego nigdy nie było w grze. Jak wiecie, mieliśmy zimę, mieliśmy jakąś tam, powiedzmy, grzybnię, wiosnę oraz oczywiście pustynię. Mamy tutaj zamki, takie stare domki i powiem wam tak w tajemnicy, że jest to mój ulubiony biom i chyba będę latał tutaj co mecz. Ten filmik będzie zawierał informacje dla nowych, jak i dla starych graczy Forta, ponieważ dla każdego będzie coś ciekawego. Przy okazji mamy tutaj nową skrzynkę, której jeszcze nie otwierałem i dostałem z niej pistolet maszynowy z dwoma magazynkami, czyli oczywiście nowe bronie, tak naprawdę, które pojawiły się w grze aktualnie. Jestem ciekawy, co myślicie o nowej mecie. Możecie dać znaka w komentarzu, a ja teraz wyjaśnię tego ziomeczka. Dostał dużo. Wow, jest na hita, panie kapitanie, do lobby zapraszam. Wyskoczyła nam na ekranie kolejna ciekawa rzecz, mianowicie są to nasze perki. Kolejna nowość, która weszła do gry i której może jeszcze dużo osób nie rozumieć, polega na tym, że w każdym z meczów możemy wybierać perki, czyli takie ulepszenia naszej postaci. Ja aktualnie wybiorę sobie łuk elektryczny i wybuchowy, więc bardzo dziękuję, zabierzmy sobie jeden z tych łuków. Niech będzie to łuk elektryczny, bo możemy się nim odbijać. Ty, co mnie strzelasz? Chłopie, chodź tu, dostał 75 elegancko, zapraszam do walki. Jest daleko, już go nie ma, zniknął, żegnamy zawodnika. Jak mogliście już zauważyć, gram tryb bez budowania. Dlaczego? To jest ciekawa informacja dla starych widzów Fortnite'a. Jeżeli dawno nie graliście właśnie w Forta, to myślę, że warto wrócić. Są teraz takie tryby jak bez budowania, dzięki któremu będzie o wiele łatwiej przystosować się z powrotem do grania w grę. Ja polecam, serio. Jest kolejny gościu w tym budynku, chłopie, zapraszam do walki. Chodź tu, pyk, trafiamy, 60 dostał elegancko, kolejne 60 z tego miecza. Myślę, że to powinna być już tylko formalność. Lecimy, trafiamy go z pompy, po raz drugi, po raz trzeci i pana małpę wysyłamy do lobby. Masa osób moim zdaniem zdążyła również zauważyć to, co stało się z grafiką Fortnite'a. Jest to kolejna zmiana, która odmieniła grę o 180 stopni pod względem wyglądu, ale jak to się stało, można zapytać? Stało się to poprzez wprowadzenie nowego silnika Unreal Engine 5, który do gry wprowadził nowe technologie, nowe możliwości, już wam o nich opowiadam. Tak przy okazji poczekajcie, aż wyjdzie słońce i powiem wam jeszcze o jednej ciekawej rzeczy. W sensie słońce w grze, <laughs> bo Bo na dworze to słońca raczej nie będzie przez następne dni. Możecie napisać, widzowie, czy lubicie zimę. Ja chyba jestem jednak fanem lata. Technologia zawarta w nowym właśnie silniku Unreal Engine 5, która nazywa się Nanite, zapewnia nam ona niesamowicie wysokie szczegóły, które możemy zobaczyć m.in. teraz u mnie na filmiku, dlatego że specjalnie do tego filmu włączyłem najwyższe możliwe ustawienia. Ale to nie wszystko, dlatego że kolejną zmianą, o której możecie nie wiedzieć, jest wprowadzenie technologii Lumen. Lumen oznacza światło i teraz w grze światło wygląda całkowicie inaczej niż było to kiedyś. Słońce wychodzi, pokażę wam, o co mi chodzi. Nawet zrymowałem, ja cię kręca. Jeszcze przed omówieniem tej najnowszej technologii Lumen chcę wam pokazać ustawienia, które myślę, że warto sobie ustawić. Posiadacze kart graficznych od Nvidia mogą wejść teraz do swoich ustawień i sprawdzić, czy mają włączone właśnie opóźnienie Nvidia Reflex, a raczej tryb niskiego opóźnienia Nvidia Reflex. Ej, gość mi tutaj dojeżdża z młota! Czekajcie, poróbmy go szybko! Ty młociarzu, daj mi spokój, ja tutaj widzom pokazuję nowe technologie, a ty tutaj trolujesz mi, no ładnie. Chłopie, nie ukrywaj się, eliminujemy go, już mówię wam dalej. Ja nie mogę, jaki troll, człowiek chce coś powiedzieć, to się nie da. Dlaczego Nvidia Reflex jest taka ważna? Dlatego, że odpalając właśnie tą opcję, włączając ją w ustawieniach, mamy mniejsze opóźnienie podczas gry. Ująłbym to w takie słowa, że jesteśmy, można powiedzieć, połączeni z naszym komputerem i wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym. Osobiście posiadam kartę graficzną od Nvidia RTX 3090 Ti, dzięki czemu mam dostępną tą technologię. Plus warto włączyć też sobie kolejną technologię dostępną oczywiście w Fortnite, którą jest DLSS. Dzięki DLSS mamy więcej FPS-ów, a jak wiemy, FPS-y w grach typu Fortnite są tak naprawdę najważniejsze i dają nam dużą przewagę nad przeciwnikiem, jeżeli mamy tych FPS-ów dużo. Jest takie hasło po angielsku Frames Win Games, czyli oczywiście, że klatki na sekundę wygrywają nam gierki, bo jest to w sumie prawda. Czekajcie, czekajcie widzowie, jak wiecie, powoli rozpoczyna się okres świąteczny. U mnie choinka już jest, jestem ciekawy, czy wy już macie. Z tej okazji Komputronik przygotował dla was specjalne oferty. Można złapać naprawdę niezłe promocje na karty graficzne, laptopy oraz monitory 360 Hz, które nie są już aż tak drogie jak kiedyś. Wszystkie linki załączam wam w opisie, koniecznie je sobie obczajcie, a my wracamy już do dalszej części materiału. I wreszcie wyszło światło na mapie, więc idę wam pokazać coś, co mnie osobiście ta zmiana, jakby to powiedzieć, no zmiotła, widzowie, z nóg. Zmiotła mnie ta zmiana z nóg. Patrzcie na to, kolejny ziomek jest, ale szybko został tutaj poskładany prawie. Siemano gościu, on ma młot. Powiem wam, że ten młot jest szalony. Nie, no to jest szalony ten młot. Michej, ty mnie tutaj nie młotuj. Jo cię kręcę, kolejny gościu, kolejny gościu. Spokojnie, zaraz go tutaj ustrzelimy. Pytanie, skąd on strzelał? Chciałbym to wiedzieć. Koleżko, ty się przede mną nie ukrywaj, a na balonie lecisz. Dzień dobry, dyniolcu. Wow, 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 wow. Może trafię go z miecza? Ta, prędzej siebie trafię. Ej, czekaj, on mi zadaje obrażenie? Nie zadaje. Szybkie przeładowanie. Dynia siedzi za drzewem. Oj, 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 może być ciężko go pokonać. Mam 200 IQ plan. Użyjmy nowego łuku impulsowego, wystrzelmy go. O, mój plan nie wyszedł.
50, 112, musimy iść na blisko, to jest jego koniec. Widzowie, bombę mu daje, czekaj, bo leci w powietrzu, bombę mu daje, leży dynia, nara panie dyńcu. Zabierzmy sobie tutaj nowego Scarito, powiem wam, mega się cieszę, że Scar wrócił do gry. Możecie napisać, jaki z nowych przedmiotów jest przy okazji waszym ulubionym itemem aktualnie w Fortnite. Przejdźmy do kolejnej nowej technologii, którą jest technologia Lumen. Moim zdaniem Lumen wprowadził nam tak mocną zmianę, która jest aż ciężka do opisania w słowach, dlatego że technologia Lumen działa tak jak realne życie. Lumen jest związany ze światłem. Dzięki niemu mamy niesamowicie dobrze odwzorowane padanie światła, które odbija się od wody, od powierzchni, które się świecą, błyszczą. Zobaczcie, gdy jestem w domku, to to światło jest niesamowicie jasne. Lecz gdy z niego wyjdę, to robi się one po prostu inne. W zależności od miejsca, w którym się znajdujemy, światło pada inaczej, pod innym kątem i tak dalej, i tak dalej. Dzięki czemu gra wygląda totalnie realistycznie. I myślę, że jest to kolejny dobry powód dla starych graczy do powrotu i obczajenia wszystkich zmian. Aktualnie mamy 6 fragów. Chciałbym jeszcze tutaj coś na pewno ustrzelić, byłoby bardzo dobrze. Panowie, gdzie wy się tutaj kryjecie przede mną? Proszę się nie ukrywać, proszę wyjść. My tą gierkę wygrywamy. Jest kolejny gościu, wszedł do środka, nawalam do niego, a szkoda, że nie dostał. Koleżko, weź, że wychodź i nawalamy się. Nie gadaj, zamek jest w strefie, rycerski zamek w strefie. Zajmijmy sobie ten rycerski zamek w takim razie. Poczekajcie, widzowie, poczekajcie, jak ja mogę tam wejść? Wow, jest tu! Bombę mu daję, ma totalne zero, jest na hita, lecimy, wow, odłączyło mi myszkę. Na szczęście myszka podłączona, mamy go porobionego. Znaczy nie odłączyło mi myszki, tylko niechcący sobie zminimalizowałem grę. Brawo dla mnie. Plus jest taki, nie wpłynęło to na to, że zginąłem i żyjemy. Porobiliśmy właśnie ziomka, który zajął najwyższy punkt na mapie, a myślę, że na trybie bez budowania najważniejsza jest pozycja. Z tego powodu, że jak jesteśmy wysoko, nikt nam tutaj nie wejdzie i siemano, możemy chillować. Obczajcie sobie jeszcze tylko, jak pięknie to wszystko wygląda. Ja jestem zakochany w nowej grafice Fortnite'a. Panowie, to jest mój zamek, ja tutaj od dzisiaj jestem królem tego zamku, więc nie wiem, co zrobicie, ale nie podbijecie tutaj, nie ma takiej opcji. Jesteśmy na high grandzie, chillujemy bombę, wygrywamy ten mecz. Gorzej, gdybym spadł, ale do tego nie dojdzie. Ty, koleżko, jak ty do mnie strzelasz przez to drzewo? Nie wiem, jak tym cudem on mnie zobaczył. Jest gdzieś pode mną, no, zapraszam do walki. Nawala do mnie, aha, czekaj, on do mnie strzela przez drzewo, a ja nie mogę, co jest grane? Dostał 30, dostał 105, jest mega obity, nawalamy, no i porobiony szybko ze skara. Krótka piłka z nim. Dajcie przy okazji znaka w komentarzu, czy wiedzieliście o tych technologiach, o których dzisiaj wam opowiedziałem, bo jak dla mnie, jeżeli możemy mieć więcej FPS-ów na najlepszych ustawieniach, to jest dobre. Ale że jakiś ziomek leci tutaj tym nowym młotem, widzicie, że jeszcze tego nowego młota nawet w ręce nie miałem. Zostawcie łapę w górę, 1500 łapek i nagram tylko nowy młot challenge. To może być ciężkie, ale zrobimy to, damy radę. Podobno gdzieś tutaj znajduje się jeszcze 5 graczy. Jestem ciekawy gdzie. Jestem ja. Oprócz mnie jest gościu z tym młotem. Pytanie, gdzie są inni, bo to mi się nie wydaje, że jest gracz. Tam jakiś kurczak i wilk się gonią. Okej, miłego gonienia, panowie. Ty, dyniolec wybiegł, dostał 35 ode mnie.
Dyniolec, dyniogłowiec, nie mam pojęcia, jak na niego mówić. Ja przypadkiem wcześniej jakiegoś dyniogłowca już nie porobiłem? Chyba porobiłem. Rozwalmy sobie to drzewo, żeby nie przeszkadzało i rozwalimy zaraz jeszcze ten domek, bo oczywiście gramy bez budowania i ten chłop nie będzie miał jak się zabudować. Rozwalamy tutaj jego jedyne schronienie. No i jak tam, kolego, jak tam u ciebie? Czekaj, czekaj, czekaj. On zdążył wyjść? Co jest? Zdążył wyjść, ale zobaczyłem go, 136 dostał. Ej, nie mamy, widzowie, strefy na HG. Czy przez to przegram, czy wygram? Oczywiście, że wygram, nie widzę innej opcji. Końcówka meczu, ja muszę odblokować jeszcze moje perki, więc bierzmy wszystkie perki, które tylko mogę. Odblokowujemy je, żeby moja postać była jeszcze mocniejsza. I teraz nawalamy z perkami, panowie, żegnam, do lobby, do lobby. On ma 1 HP, co jest grane? Czekajcie, jak ja mam stąd zejść i nie zginąć? Szedłem na dół, idziemy mu na plecy, gość ma bardzo mało, leży, szybko porobiony i jesteśmy 1 na 1. Pytanie, gdzie jest ten ostatni gościu? Ej, trafił mnie, wow, ale mnie uwalił mocno. On ogarnia, jest na pewno dobry, musimy na niego strasznie uważać. Nie chciałbym tutaj zginąć, kolego, mam HG, dajże się porobić. Widzowie, damy radę czy nie damy? To jest dobre pytanie, on siedzi w krzaku, dostał dużo, minus 100, jest na biało, nawalam do niego dalej, 35, 0, 0, 0. Czy to będzie moja pierwsza wygrana w tym sezonie? Dokładnie tak, mamy pierwszą wygraną w tym sezonie. Przy okazji przedstawiłem wam wszystkie nowe technologie, wszystkie nowości. Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subujcie kanał. Pamiętajcie o kodzie zakrzak w sklepie. Widzimy się w kolejnym odcinku, obczajcie linki z opisu, trzymajcie się, do następnego i piona.